Cześć, witam Was z mojej cytrusowej dżungli. W mojej dżungli nadal zielono, no i żółto. E, cytrusom jest dobrze. Problem z wilgocią e, raczej zniknął. Jest tutaj teraz dobrze wietrzone, jest cyrkulacja. Em, dzisiaj chciałem poruszyć z Wami jeden temat, który em, często jest poruszany w komentarzach e, przy moich filmikach e, na temat em, nawożenia cytrusów e, w zimie, w okresie zimowym. E, I pytacie się, czy powinniście teraz te cytrusy em, karmić nawozem. E, Odpowiedź e, to tak i nie, w zależności od tego, czy te cytrusy naprawdę są zimowane. Bo wiele osób em, zimowanie myli po prostu cytrusy w zimie. Em, zimowanie znaczy, em, że cytrusy są trzymane w chłodnym e, miejscu, w chłodnym pomieszczeniu, w temperaturze e, teoretycznie między pięć a dwanaście stopni, wtedy one śpią i to jest zimowanie. Jeśli cytrusy macie e, w swoim mieszkaniu, e, gdzie jest ciepło, no to to nie jest zimowanie, to jest po prostu dla cytrusa e, dalej sezon, e, tylko w bardziej takich, powiedzmy, opornych warunkach. E, dlatego też ciężko się troszeczkę zimuje te cytrusy e, w zimie i, i gubią liście. No możecie popatrzeć w innych moich filmikach, tam, tam poruszałem już ten temat. E, ale właśnie jeśli chodzi o nawożenie, jeśli e, te cytrusy e, zimujecie poprawnie e, w tej temperaturze teoretycznie, mówię teoretycznie między pięć a dwanaście stopni, dlatego że z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że w sumie od dwóch stopni już cytrusy dobrze zimują. Em, przy dwunastu w-, uważam, że nie jest to dobra temperatura, ponieważ, em, to jest taka granica, kiedy cytrusy śpią i się wybudzają, e, a wiadomo, temperatura taką stałą ciężko jest utrzymać, zawsze ona taką jakąś tam wariację swoją, powiedzmy te plus minus dwa stopnie. No i ten cytrus troszeczkę wariuje, bo się trochę budzi, trochę się znowu zasypia i tak w zależności od tego, jak ta temperatura skacze, to tak cytrus reaguje, e, więc, e, nie jest to dla niego też takie dobre, takie, em, skoki temperatur powiedzmy w tym przy-, przedziale około dwunastu stopni. Więc uważam, że powinniśmy zimować je, e, w troszeczkę niższej temperaturze. Em, jeśli jesteście w stanie utrzymać w miarę e, znaczy nie suche, ale nie za bardzo wilgotne powietrze u siebie, bo pamiętajcie też, że niższa temperatura to powiedzmy też to ta wilgotność troszeczkę w tym waszej szklarni czy w jakimś pomieszczeniu, w którym zimujecie, będzie wzrastała, a z wilgocią też pojawiają się problemy typu grzyby, pleśń. Więc jeśli jesteście w stanie utrzymać tą um, wilgotność w granicach, powiedzmy tam około osiemdziesięciu pięciu procent, no to możecie spokojnie zejść do tych pięciu stopni. E, cytrusom to nie zaszkodzi, pięć stopni dla nich naprawdę jest dobrą temperaturą, nawet ta troszeczkę niższa, e, a zawsze te koszty powiedzmy ogrzewania są niższe, więc wasza kieszeń to mniej odczuje, jak przyjdzie rachunek za prąd. No i wtedy, jeśli tak naprawdę zimujecie te cytrusy poprawnie, tak jak to powinno być, no to wtedy nie potrzebujecie dawać im nawozu. Niektórzy się upierają, że nawet w okresie zimowania trzeba dawać ten nawóz. Ja u siebie nie daję tego nawozu i nie mam żadnych problemów. Jak widzicie, roślinki są dalej zielone. Te, które powiedzmy mają liście troszeczkę takie nie do końca zielone, są rośliny, które teraz jesienią kupiłem i one po prostu czekają do wiosny, aż dostaną nawóz i sobie odbiją powiedzmy ten niedobór minerałów, które potrzebują. Więc to są nowe roślinki, które się dopiero pojawiły, które już były powiedzmy troszeczkę wygłodzone. A rośliny, które są u mnie od dłuższego czasu, jak widzicie, to jest pomelo. Nie widać, żeby jakikolwiek był problem, a ostatni raz był nawożony e, koniec października, może początek listopada. Także tego nawozu nie potrzebujecie, jeśli one śpią. Jeśli macie cytrusy w mieszkaniu, no to tak jak mówię, wtedy one nie zimują, one cały czas są wybudzone, więc tego nawozu potrzebują mniej niż powiedzmy w tym okresie letnim, kiedy jest ten taki wzrost, ta faza wzrostu taka dużo większa. Więc wtedy powiedzmy, patrzcie tak jak jest na ulotce najczęściej, że sezon takiego typowego nawożenia jest mniej więcej od marca do września, a w tym innym okresie jest jakaś tam dawka zalecana też przez producenta. To tego się trzymajcie. Jeśli tam pisze, żeby nie nawozić, no to jakąś tam minimalną dawkę wtedy dajcie cytrusom, bo one u Was wtedy nie śpią. One mają powiedzmy cały czas tą wiosnę, przyjmijmy to. Um, e, także wtedy koniecznie musicie nawozić, um, tylko nie przesadzajcie. Um, kolejna sprawa, jaką chciałem poruszyć, to, e, to co też wiąże się w jakiś sposób z nawożeniem, to podlewanie deszczówką. Ja też do tej pory cały czas wychodziłem z założenia, że poprawne podlewanie cytrusów powinno być deszczówka. Powinna być deszczówka, którą się używa, ponieważ ta woda twarda, to wapno, które tam jest, jakoś tam będzie szkodziło.
W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim, były badania w Geisenheim w Niemczech, które udowodniły, że tak jednak nie jest i że cytrus potrzebuje twardą wodę, potrzebuje tego składnika, wapna, bo inaczej, mimo dobrego nawożenia, możecie też mieć liście takie, jakby miały chlorozę, ponieważ no, brakuje mu tego elementu i cytrus jakoś tam, powiedzmy, będzie miał problem utrzymać takie ładne, zdrowe liście, ciemnozielone. I większość nawozów do cytrusów bazuje na tym, żeby tam po prostu było dużo tego żelaza, że cytrusy potrzebują mnóstwo żelaza. Oczywiście tak jest, ale potrzebują też to wapno, więc um, lepiej podlewać wodą kranową. Ewentualnie jeśli powiedzmy macie tam działkę i gdzieś tam wodę ciągniecie um, z jakiegoś tam zbiornika, gdzie jest deszczówka, no to możecie sięgnąć do jakichś tam naturalnych sposobów, jak na przykład um, skruszone, e, skruszona skorupka od jajka um, i dosypać powiedzmy tak jak jako nawóz do ziemi. E, wtedy też troszeczkę cytrus dostanie wapna, bo potem mogą być takie właśnie efekty, jak tego nie będziemy robić, że e, nawozimy ładnie, a liście nadal tak jakby była chloroza. Oczywiście może też e, to być spowodowane tym, że trzeba troszkę zakwasić ziemię, bo jeśli ziemia nie ma odpowiedniego pH, no to możemy też dawać nawóz, a cytrus nie będzie w stanie wchłonąć tego nawozu, przez to, że pH nie będzie mu pasowało. Ale też właśnie e, powinniśmy zwracać uwagę na to, żeby było wystarczająco wapna, bo e, też wtedy właśnie tak cytrus może nieprzyjemnie zareagować na to. Um, także podsumowując jeszcze w paru zdaniach, jeśli zimujemy w domu, to tak, powinniśmy nawozić e, e, małą ilością, ale nawozić. Jeśli zimujemy w, w niskich temperaturach, no to wtedy nie powinniśmy nawozić do powiedzmy marca. Cytrus sobie spokojnie poradzi. Podlewajmy wodą z kranu. Może się troszeczkę odstać najlepiej i wtedy podlewamy tą wodą z kranu. Jeśli macie deszczówkę, to, to troszeczkę wapna trzeba będzie tam dodać, najlepiej w postaci właśnie skruszonych skorupek od jajka. No i wtedy cytrusikom będzie dobrze. Ja zaraz stąd wychodzę, bo na kucakach tutaj ciężko dłużej wytrzymać. Także pozdrawiam Was w tym nowym roku i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.